Mano widzowie, na dzisiejszym odcinku na moim kanale Dawid, przywitaj się.
Siema widzowie!
No, my już dajemy goto i widzimy się w pierwszej grze.
No dawaj.
No zaraz wylądujemy, widzowie. Dobra. Typ!
Ty to?
Uciekł. Gonimy go?
Do niego.
Okej.
No dawaj, no musimy. On jest słaby, on jest noob. Musisz mi pomóc. Mam dwójkę. On jest giga słaby.
Ta, tam jest typ. Uuu, dostałem!
Już. Ja nie mogę.
No,
Ja mu dałem sto pięćdziesiąt.
nice. Co dobra, mamy punkty. Dobra. Koło mnie jest typ. Nice.
Tak?
Dobijaj.
Dawaj to. Dobiłem, dobiłem.
Ej, ej, w tym boksie jest niego.
Dwa punkty, let's go. To jest kolejny, dawaj, teraz na kolejnego lecimy.
Teammate.
Rzuć go, rzuć go!
Okej.
Kolapsuj go, no kolapsuj!
Okay. No, po co oni tak spamią? Odrodzić się?
No kurde.
Dobra, odradzam się.
No nie zdążę!
Już zdążysz.
I tu.
My zaraz wylądujemy. Clear miejscówka. Mam typa, widzowie.
O ja pierniczę.
Mhm.
Dasz radę?
Ty, to tylko jednego mam.
Ale to idę do ciebie.
Chodź. On, on ma pompę.
Ja, ja też mam, ja zginąłem. Mnie dwóch podjechało. Idą w twoją stronę.
Uciekłem mu.
Uciekaj, chowaj się.
Uff.
Ja uciekam.
<coughs> Dobra.
Opuść na chwilę ekipę, opuść ekipę.
Okej, odpuszczę, opuszczę.
Opuściłeś?
Tak. Jak mój ping.
Musiałem portal zresetować.
Mhm.
Coś mi się zbugowało.
A co, masz inną liczbę pingu? Czy co?
Co mówisz?
My, my tą grę musimy za, zagra, grać za pięć punktów. Wiesz? Pięć punktów w tej grze musimy.
Dobra, poczekaj.
Nasz cel to dziesięć punktów, punktów, lądów, punktów. Ale punkt.
Ile czasu nam zostało?
Y, ile? Sześć minut. No szybciej resetuj tego forta. Zostało pięć minut.
Idziemy chyba.
Musimy mega szybko. Ej, a, a gramy dzisiaj Reload Cupa?
Gramy?
Czy, czy gramy Ranked Cupa dziś?
Jak dzisiaj solo cash cup jest.
No, no.
Ale ja gram na Bliskim Wschodzie. To jest wcześniej.
Okej. A.
Bo się... A ty grasz dzisiaj solo cash cupa? Na Bliskim?
No, no ale, ale to trzeba kwalifikację.
No ja wiem, ale czy grasz solo cash cupa na Bliskim Wschodzie?
Jak na bliskim.
No bo na Bliskim Wschodzie masz wcześniej, o siedemnastej. O dwudziestej chyba.
No, ale, ale, ale nie ma, masz ta, tam kwalifikacji zrobionej.
No ale w Europie też nie masz kwalifikacji.
No właśnie, to, to, to jak ty chcesz grać?
Normalnie, żeby się spróbować zakwalifikować.
No, no ale, ale teraz raz trzeba się, te, teraz raz, raz to, to, to już, już by był czas, czas na skwalifikowanie się.
Już się nie da.
No to zobaczymy, jak nie będzie się dało, to...
Nie da się. Jesteś... Jutro mamy dywizję.
No jutro.
Pa, pamiętaj, że już, już
Dobra, ja wbijam. Ile czasu? Ile czasu? Ile czasu?
trzy minuty mamy.
Ile?
Trzy minuty. Trzy minuty.
Już cię zapraszam, czekaj.
Szybko. Ja, ja już cię zapraszam ciągle, żebyś jak najszybciej przyjął. Uf. Dawaj. To zostania gra. Dobra. A to koniec odcinka, papa. Pa.